Uwaga, jeśli nie skończyłeś, nie skończyłeś gry Red Dead Redemption dwa lub nie oglądałeś Red Dead Redemption dwa do końca, coś innego, to nie oglądaj tego odcinka, a jak skończysz, to wróć i oglądnij. Miłego oglądania. Artur Morgan. Tak, Artur Morgan, czyli najlepsza gra, najlepsza gra, najlepsza postać w historii gier, jak dla mnie. Jeżeli wiecie, o czym mówię, to na pewno ostatnia misja Arturem doprowadziła was do łez. No właśnie. Gra, mimo że no jest o kowbojach, kowboje, to pokazuje, że Dziki Zachód nie jest taki, jak przedstawiają, że jakiś pustkowia. Naprawdę, ale tu chodziło o Arturze Morganie, więc będę o nim mówić. Na pewno ostatnia misja nie do, doprowadziła was do łez, przywiązaliście się z tą postacią, ja również. I jeżeli ktoś tu no, nie lubi go, no to niech się zastanowi, bo moim zdaniem fajna postać. Coraz lepiej idzie z nim, coraz bardziej go się można lubić. Chociaż ja go lubiłem jak nawet to nie był taki dobry. Warto moim zdaniem zagrać jeszcze jedno, bo jeżeli ktoś mówi, że jest słaba, a ja nie gram, no to proszę oglądać. No jak dla mnie, no nie wiem, postać jak dla mnie najlepsza, w żadnej grze nie było takiej postaci jak on. No i cóż mogę powiedzieć, historia, no moim zdaniem fabuła była dobra, bo postać, no to jest o nim, dla mnie to jest najlepsza postać w historii wszystkich gier. No i no cóż mogę tu powiedzieć, to miał być o nim odcinek taki osobny. Mam nadzieję, że jest fajny, tak? Naprawdę, bo ta postać jest fajna, więc możecie stawić lajka, ale to nie o tym, o żadnych lajkach, żadnych subskrypcjach, po prostu możecie posłuchać i oglądać i później wziąć się za grę i zagrać lub oglądać. Ale oczywiście pamiętajcie, że Artur Morgan, możecie z nim sobie dzisiaj pogadać, tylko to jest Roger Clark, który podkładał jak właśnie jego głos. To jest ta sama osoba. Mhm, tak. Ale wracając jeszcze do Artura Morgana, to widać, że ciężko miał przygodę, bo to on, to on pierwszy, bo mu powiedział Pinkerton Milton, że Majka z nim współpracuje. On jest z gangu. Jeżeli ktoś nie wie, o czym, o czym mówię, to najpierw niech oglądnie lub przejdzie grę. Tak? Naprawdę, no, poświęcił swoje życie dla Johna, tak? No i co? Ładny gostek. Taki ładny Artur Morgan. Jeżeli mają się dobry honor, są jelenie, jeżeli zły wilki. Jak dla mnie bardzo dobra postać. Powtarzam się, wiem. Ale no, no widać, że miał ciężką drogę. Przez tyle lat był w gangu. Umarł. No, uratował komuś życie, miał ciężką przygodę. No po prostu No, miał nawet y, wycieczkę na Guarmię, na wyspie, gdzie mieli lecieć po napadzie nieudanym, bo, bo został wygadany, nie, nie przez Majkę. No, no to poszli na Guarmę, nie chcieli tam na Guarmę. Oczywiście tam mieli ciężkie warunki do przeżycia najpierw, właśnie jak tu widzieliście. Chociaż najpierw chcieli Greyów i Brightwave pokonać, Greyów wybili, przez to Sean zginął i Brightwave Jacka zabrali, przez to tam wszystko się poszło do Bronte i przez to na Guarmę. No i później co? Jeżeli ktoś myśli, że to przez Guarmę dostał gruźlicę, to odpowiadam, że nie. Przez jedną misję taką, gdzie wykonywał, że pobił takiego gostka, takiego farmera, właśnie jak tu widzicie, on miał gruźlicę, no i później on też miał gruźlicę, no nawet wiedział, że to jest wtedy było nieuleczone, to i tak robił, co, no co w jego mocy, był, no w gruźlicy nie powinno się tylu rzeczy robić, ale on jest twardy. On, myślę, że jeden z was się z nim przywiązał. Jeżeli widzieliście, jak on umiera, to nie jednemu z was poszła łezka. Tak jest. Chyba. Nie? Czy nie? No dobra, nieważne. No i cóż mogę powiedzieć? Powtarzam się, co nie? No i to. To jest poświęcony jego odcinek. Więc pamiętajcie, jeżeli macie jakąś przygodę, albo jeżeli coś wam nie chodzi, to możecie, wiadomo, Artura. Jeżeli macie jakiś tam swój gang pięciolatków na rowerach, to pamiętajcie, że jeżeli ktoś, jeżeli nakryjecie kogoś, to mówcie to wszystkim, tak? No jak dla mnie, no, piękna przygoda. Jeżeli ktoś lubi gry fabularne, tak jak ja, czyli dla mnie najlepsze, no to proszę zagrać. Dla mnie postać genialna, nieraz się można z nim przywiązać. Jest nawet śmierć konia, że nigdy w grach to nie było. Kapelusz, o jeżeli ktoś ma kapelusz znalazł na jakiejś aukcji, proszę mi podesłać link kapelusz, to ja sobie kupię. Dzięki. Z góry dziękuję, no bo fajnie, nie? Prawda, no tu macie jego śmierć. No myślę, że nie ten z was poszła łezka, no i cóż mogę wam powiedzieć. Ten dziki zachód bywa okrutny, ale no co, mam nadzieję, że no miło wam się grało w tej grze lub oglądało. No i co mam wam powiedzieć? Trzymajcie się na dzikim zachodzie, kowboje.